Jak przypisać kandydatów do oddziałów? Zaloguj się do witryny systemu UONET+ jako sekretarka i uruchom moduł Sekretariat. Przejdź do widoku Kartoteki i księgi, Rejestr kandydatów. Korzystając z filtrów, wyświetl odpowiednią listę kandydatów. Zaznacz na liście osoby, które chcesz przypisać do tego samego oddziału. Kliknij przycisk Dopisz do oddziału. W wyświetlonym oknie wybierz oddział oraz ustaw właściwą datę dopisania uczniów do oddziału. Jeśli zaznaczysz opcję Dopisz do KED, to uczniowie zostaną również dopisani do Księgi Ewidencji Dzieci. Przejdź do widoku Uczniowie w oddziałach i sprawdź, czy wybrane osoby pojawiły się na liście uczniów oddziału.